Witam bardzo gorąco. Jest dzisiaj, jeny, co ja dzisiaj tam wpisywałem? 4. Tam w oddali widzimy nadal kwitnący rzepak. Ten rok, jeśli chodzi o rośliny, jest bardzo, bardzo dziwny. Mianowicie kwestia wygląda tak, że naprawdę ten kasztanowiec kwitnie właściwie tak długo, jak kwitnie rzepak. W tym czasie zaczął i przestał kwitnąć głóg, tak? Te rośliny zielne, jestem właśnie na łące, która została skoszona. Niestety, no szkoda, rolnictwo tak wygląda, jak wygląda. Kiedyś, jak zanim skosili kosą czy czymś, tak? Ręcznym bardziej, to zanim to obkosili, to te pszczoły jeszcze bardziej z tego trochę nazbierały. W tej chwili to się dzieje wszystko na raz i szybko, więc te pszczoły mają trochę gorzej, tak? Pod tym względem, ale to też za chwilę znowu ta łąka wystartuje. Żywokost znowu zakwitnie, tak, bo on wtedy podwójnie troszeczkę i pojawią się znowu też inne rośliny na tych rowach i tak dalej w tej dolinie. To i tak ciągle coś kwitnie. Dodatkowo jak będzie tak parno i gorąco, już się pojawiły mszyce, więc jest szansa na to, że w tym okresie także akacjowo-lipowym będzie też mszyca, tak? Za chwilę już widzę, jest lipa, tak, ma te, już się pojawiają, kwiatostany już są, tak? Teraz tylko czekamy, aż wybuchnie. No i ta akacja. Bardzo fajnie, jakby się tak zdarzyło, że ten rzepak by się ciągnął długo i by zaraz się pojawiła akacja, bo to akacja lada chwila. I to by było super, tak? I wsio, te pszczoły ładują się masakrycznie. Zabronione mi zostało to, że tam gdzieś coś szukam jakiegoś miodu w ogóle. Nie tam, nie? Niech one tam noszą, tak? Dostałem nakaz, że te pszczoły <laughs> mają na razie w to nosić i tylko penetrować, żeby była w kupie siła, tak? Ze trzy ule to sobie na wczorajszy dzień już trochę odpuściłem, tam coś popoprawiałem, tu coś matki, dzisiaj rano jeszcze tam byłem, tak? Nie wiem, czy uda mi się tam coś wam pokazać, bo mi jeden filmik wyłączyło, bo już bateria się skończyła i tak dalej, i tak dalej, więc pasieka właściwie jest odratowana. Mam nadzieję, że tam jak się pojawi rój, to się pojawi z dwóch, trzech uli, albo po prostu w ogóle. I teraz kwestia, którą chciałem wytłumaczyć, tak?
Na ten rok i myśląc sobie na przyszłe lata, tak, filozofię tego pszczołowania będę chyba robił troszkę inaczej. W tym roku bardzo usilnie chciałem troszeczkę zrobić to, że robiąc te mateczniki i wszystko, chciałem spróbować, że będę miał jakby szybko matkę. Czyli osieracam rodzinę, tak? Pojawiają się pierwsze mateczniki sklepione po 5-6 dniach, ja przychodzę, wkładam już matecznik. Sklepiony od innej rodziny, ale nie? One jeszcze i tak usilnie porobiły z tych starych larw, tak, jakieś mateczniki. I to jest co gorsza, że te matki się wygryzą w tym samym czasie, tak? Więc w podobnym, nie? Więc to jest trochę do bani, nie? I teraz filozofia jest taka. Żeby to trochę pominąć, to lepiej to robić w tym systemie, że odjąć matkę, wtedy dopiero przyjść do tej rodziny za 10 dni, dopiero w tym momencie skasować mateczniki, tak? I dopiero w tym momencie podać matecznik, tak? Czyli zrobić to 9-10 dni, tak oscyluje, nie? Czyli po prostu, jeśli już damy ten matecznik, to tam już wszędzie będzie kryty czerw, tak? I w tym momencie będzie lepiej, nie? Bo one nie będą mogły już pociągnąć ze swoich innych larw. Ja w tej chwili pasiekę i tak trochę podratowałem. Fakt, że to liczyło się z jednym przeglądem więcej w tym momencie, tak? Bo trzeba było jeszcze teraz przejrzeć w momencie wygryzania się tego matecznika, przejrzeć resztę, nie? I wtedy mogła się pojawić gdzieś moja. Ja sobie z tym świetnie radzę, tak? Ja sobie te matki poszukam, tak dalej, tak dalej. To nie ma żadnego kłopotu jakiegoś strasznego. No czasami jest kłopot, nie? No tam ze 2-3 ule to po prostu, no, nie, raz, że pszczoły bardziej upierdliwe i tak dalej, to wtedy już jest bardzo ciężko, nie? Takie coś odratować troszeczkę, tak jakby. 1 na 5 rodzin zrobi tak, jak my chcemy, że pójdzie już na tym mateczniku dalej, nie? Ślepo. Więc tak to wygląda. Teraz kwestia rojówek. Jak chcemy już w momencie mateczników rojowych osierocić rodzinę i pozostawić ją na jednym mateczniku rojowym, To też się okazuje, że to nie jest takie proste, ze względu na to, że one gdzieś usilnie albo się znajdą inne mateczniki rojowe, bo myśmy ich nie zauważyli w ogóle. Ten rok tych pszczół mam naprawdę bardzo dużo w tych ulach, więc no to było do przeoczenia. Albo kwestia jest taka, że jeszcze pociągną gdzieś ratunek. I mało tego, i są tylko ratunki, chyba idzie burza, słuchajcie, dzisiaj. Są tylko ratunki, tak? A gdzieś ratunki są niewygryzione, a matka ta z rojowego kwacze, tak? Czyli to już jest znak, że ona by wyszła, zostawiła te ratunki. Więc kwestia jest taka, nie? Że z tymi rojowymi, jak chcemy się bawić, to jest trudniej. Nie? Najlepiej wychodzę z założenia już w tym roku, tak? Że pszczoły bujamy, dorobimy im tą trzecią skrzynkę, tak? I w tym momencie co robimy? Możemy sobie zrobić tą rotację, tak? To co ja zrobiłem, żeby ten susz się znalazł u góry. Ja uważam osobiście, że w tym momencie matkę możemy tak naprawdę odebrać, nie? Już nic więcej nie robić, żeby ona tam na dole dalej walczyła czy coś. Nic, nie? Wywalamy matkę i w tym momencie przychodzimy po 9 dniach, 10, tak, i wtedy już walczymy, nie? I wtedy możemy sobie bazować na tych matecznikach ratunkowych, a tam nie będzie żadnej larwy otwartej, one nie będą knuły, nie? Nic innego. Co nie zmienia faktu, że w tym roku pszczoły próbowały robić trochę coś z trutówy właśnie. Widzę, że ten rok jest usilny na trutówę, że próbują robić mateczniki, nie? Ratunkowe z trutówy jeszcze. Więc to trzeba też uważać, nie? Bo trutowy matecznik wisiał, a na dole matka kwakała z mojego, nie? Matecznika, co podłożyłem, więc to trzeba uważać. Tak? Na chwilę obecną pasiekę sobie opanowałem. Widzę, że tych rojów to nie chcą się robić te roje. Ewentualnie no jak coś się wysypie mi, to się wysypie na młodej matce, więc ten rój może nie będzie aż tak ogromny, to jest raz. Więc w razie czego za dużo nie stracę, a jeśli po prostu on uwisi gdzieś na pasiece, a mi zawsze tam na pasiece gdzieś uwisły roje, to po prostu, no to trzeba strzepać, znaleźć tą matkę, niech pszczoły wrócą do ula i w tym momencie pójść do tego ula i zobaczyć, co tam się jeszcze wydarzyło, nie? To będą jakieś jeszcze niedobitki czegoś tam, tak? Teraz, dzisiaj tam byłem, bardzo ładnie są ciągnięte te wszystkie moje larwy, ja tam sobie opanowałem ten ul, co tam mi matka gdzieś się też wylęgła, nie? Więc sobie to tam zaraz ją znalazłem i zaraz podłożyłem jajeczka, więc jeszcze starterujemy jajeczka. Te mateczniki sklepione w moim ulu cieplarce to tam się robią, tak? Kilka dni, 2-3 dni powinno tam się już też dziać, tak? Wyławianie.
No i właśnie nie wiadomo, jak ten moment w tym roku trafi. Na razie sobie robię wszędzie te mateczniki. Ja widzę, że te rodziny, jak są takie fajne, duże, silne, to jak one tam robią te mateczniki, to one tam jadą na pożytek jak szalone i one niczym się z niczym się nie patyczkują. Jedno co, to muszę po prostu zobaczyć w tych dwóch jednych rodzinkach, co mam jeszcze, te robią te mateczniki, tak? Żeby zanim, jak one będą tak zasklepione, to ja muszę sobie tak przejrzeć ten ul troszeczkę, jeszcze raz i zobaczyć, czy gdzieś nie ma jeszcze jakiegoś ratunka, tak? Bo ja te jajka wkładałem, jak jeszcze tam były otwarte larwy, więc trzeba uważać, trzeba uważać, nie? Bo wtedy one mogą mi ściąć te mateczniki. Ten ratunek się wygryzie i wtedy mi zetną te mateczniki, nie? Moje, jedwabiste, więc to trzeba uważać. W tym roku tak staram się właśnie wszystko robić kwestią 5-6-dniową, z tego względu, żeby tak niektóre te rzeczy mieć trochę szybciej, ale w tym momencie trzeba uważać na te właśnie, nie? Na te larwy, że one porobią mateczniki ratunkowe z tych starych larw, tak? Więc to musimy trochę uważać, bo te matki wyjdą do dupy, to wszystko będzie, nie? My taką matkę możemy unasienić, może wyjść, nie? Ale to nic specjalnego, tak? Bo to po prostu może być coś takiego, że ona szybko strutowieje, czy będą jej robić cichą wymianę i tak dalej, i tak dalej. To jest typowa ratunkowa matka, ratunkowa, najbardziej ratunkowa, nie? Więc to takich matek się raczej nie wykorzystuje, tak? No i tyle. No to po prostu chciałem przedstawić taką taktykę jakby tego pszczołowania, którą może też będę robił trochę bardziej może na przyszłość, tak? Czyli po prostu jak będzie powstała pasieczka na przykład 10-15 rodzinek, nie? W tym momencie jak ja wpadam, to po prostu jedne matki tłukę, jedne matki zabieram ze sobą, a zostają na miejscu 2-3 najlepsze, tak? Jakieś tam. Wtedy z tych najlepszych mogę właśnie na resztę pasieki rozkładać mateczniki. W nich mogę jeszcze porobić sobie jajka, nie? I z tych jajek jeszcze użyć potem mateczniki na to, żeby porobić weselne po miodobraniach i tak dalej, i tak dalej. Czyli każda pasieka, uważam, że 10-15 rodzinek by funkcjonowała jakby troszkę sama, tak? Żeby tam nic specjalnie nie przywozić i tak dalej, ale na każdej pasiece musimy mieć jakieś rodzinki bardziej wartościowe w tym momencie. Posiadanie takiej pasieki 2 ule, 3, 5, 5 to już jest git, nie? Ale takie tam 1, 2 ule to jest do dupy, nie? Widzicie na hospicjum, że one tam bez tych mateczników siedzą. Ja nie wiem, kiedy one dostaną te <laughs> mateczniki, nie? Dostaną tam coś pewnie, jak tu zacznie się wygryzać, tak? To wtedy dopiero tam dostaną.
Ale gdybym miał tam na przykład 10 rodzinek, to już bym tam wojował, że tam by się działo w ogóle zupełnie odrębnie co innego, więc zaczynam coraz bardziej myśleć tak przyszłościowo sobie troszeczkę i widzę, że być może takie podejście było spoko, tylko to by musiało właśnie funkcjonować, że pasieczka 10 rodzinek, 15 i wtedy możemy na tym działać, tak? Bez skrupułów. Piękne auto właśnie przejechało, nie? Robią sobie coś weselnie. Weselnie robią. <laughs> A my robimy filmik. I teraz chyba idzie burza, chyba zaczyna padać deszcz, więc no taką wizję wam przedstawiłem. Wydaje mi się, że w przyszłym roku bardziej będę szedł w tę stronę. W tym momencie na tej pasiece nie będę musiał być tak często przez ten moment, tak? Tylko że chodzi o to, że po prostu w momencie, kiedy nastąpił efekt rojowy i są mateczniki już, tak? To w tym momencie najlepiej wszystkie mateczniki po prostu zerwać długą i już się nie bawić w żadne matki typu rojowe, tak? Tylko po prostu zerwać to w cholerę i niech one zrobią ratunki, nie? I wtedy jak przyjdziemy za te 10 dni, no to będzie to tak wyglądać, jak będzie.
No właśnie miałem problem, dzwonię, bo mamy problem.
No. Słuchaj, ja jestem na Dolnych, a Hania jest u babci Ewy, jedź po Hanię.
Nie no, żartuję, jedziemy.
No. No dobra, no to ja będę na pasiece wtedy.
Żebyśmy nie dojechali.
No bo tu się byłem przejechać, zobaczyć jak rzepak, no ale widzę, że jeszcze kwitnie. Ale co?
Są duże dziury.
Oj dobra, jedź, jedź. Dobra, słuchajcie, miałem telefon co i jak. Niestety żadnej informacji dzisiaj o rojach nie otrzymałem. Ale to nic, nie? Widzę, że ten okres się powinien zbliżać. Według teorii tutejszych magików pszczelarskich, jak kwitnie biały dziki bez, to roją się pszczoły. Więc to dopiero nastąpi. Faktycznie prawda jest taka, że te matki no też by były akurat dojrzałe, nie? Te rojowe i tak dalej, i tak dalej, więc to by się akurat jakoś teraz tak działo, nie? Dzisiaj był piękny, parny dzień. Właśnie tutaj przesiewa jakiś deszczyk, mi się wydaje, że trochę burzowy, ale w tym roku ta roślinność naprawdę daje czadu i tym pszczołom tam zakaz teraz podbierania żadnego miodu. Wcześniejsze lata miałem właśnie takie przełomy, nie? Że można, w tym roku też się udało, że wybrałem Trochę miodku, tak? I wybrałem go, że jest dobry, nie? A teraz donosiły po prostu szaleńczo i trzeba poczekać, tak? Nie można się z tym spieszyć. To musi się zrobić jakby troszeczkę samo przez te pszczoły, nie? Musi się to zrobić po prostu. One muszą to odparować, muszą to przygotować, może to będzie jeszcze bardziej sklepione, tak? I w tym momencie miód będzie lepszy, nie? Teraz te filmiki, co wrzuciłem ostatnio, no to tak porannie wykręciłem tam kilka ramek, dosłownie 5, 4, no to nakręciłem 5 kilo miodu, tak? Ewelina wlała w słoiki, ale mówi, że lejący, nie? Zobaczymy, będzie stał w szafce, w razie czego będzie nasz, w razie czego ja mogę teraz z niego zrobić jeszcze jakieś ciasto, duperele. Ja mogę z takiego bardziej miodu, co mi coś tam nie wyszedł, bo robiłem jakieś coś tam próby, jakieś tam wizje miałem poranne, nie? <laughs> Więc zawsze można do tego użyć, a jak nie, to można zrobić jakieś wino miodowe, prawda? I też będzie ok, w razie czego zacznie fermentować w słoikach, to zaraz będą owoce, tak? I się zrobi jakieś wino po prostu na bazie miodu, nie? No i też będzie super, tak? To się u nas, jakby tak powiedzieć, nie zmarnuje, no nie? No i wsio. Filozofia wygląda tak, że naprawdę te rośliny dają czadu i te pszczoły zbierają. Bardzo ładnie zauważyłem, że latają na glistnik jaskółcze ziele, tak? Tutaj tego rośnie i kwitnie w tej chwili mnóstwo i to kwitnie i to będzie jeszcze chwilkę kwitło. Wsio, nie? Zaraz ruszą rośliny takie właśnie trochę późniejsze. Ostrożenie, tak dalej, tak dalej. Bardzo dużo roślin jeszcze kwitnie po tych rowach, że te kwiaty po prostu widać, nie? Za chwilę też się ruszą inne rośliny. No nie wiadomo, jak to jeszcze wygląda właśnie z kwestią tej mszycy. Czy to już czasami właśnie z mszycy czegoś nie zbierają troszeczkę, tak? Bo ten miód bardziej lejący, ostatni co wyciągnąłem, to był trochę bardziej już ciemny, nie? Podpada pod taki brąz troszeczkę, więc to może być, nie, że donosiły mszycy. Dlatego ten miód jest taki pokichany, bo w zeszłym roku jak kręciliśmy ten mszycowy, to on się tak ładnie nie zakładał, tylko tworzył górkę, nie? Więc tak, więc mogły już coś donosić, nie? Bo dziwne jest to, że ramką otwartą machamy i nic nie leci, tak? A jak zaczynamy odsklepywać, to się ciecze, nie? Na całego, więc coś z tym miodem jest, prawda?
na rzeczy, ale rzeczywiście poczekajmy może na moment, że skończy się tak ten rzepak w 100%, tak, że nie będę widział już nic żółtego i wtedy może albo pogoda nam to nie pokaże, kiedy mamy odebrać ten miód, albo najzwyczajniej na świecie no będę widział, tak, że na przykład wyłożę coś cukrowego na dwór, czy coś, tak jak wczoraj mówił kolega, nie? I mi to też przypomniał, mówi, wystaw jakiś syrop cukrowy, czy coś, jak pszczoły zaczną się do tego zlatywać, to znaczy, że wtedy kręć już miód, tak? A wcześniej nie, nie? Czyli skończy się jakiś pożytek, kręcimy, tak? Ja najbardziej się obawiam po prostu, że ramki, które są już sklepione, to z tym miodem rzepakowym ich się nie uda wykręcić, nie? No ale to właśnie, nie? Te lata i te rośliny krzyżowe, tak, i tak dalej, one robią nam pewne, nie? Jakieś takie niuanse, z którymi jakoś tam się borykamy i nie wiadomo jak to przemyśleć, nie wiadomo jak to ugryźć do końca, żeby było dobrze, prawda? Żeby ani nie spaprać tego miodu, nie? W żaden sposób, ani go nie wykręcić właśnie za wcześnie, ani nie zostawić za późno, tak? I tak dalej, i tak dalej. Na tych dużych ramach działa się zupełnie inaczej. To jest zupełnie co innego. Tego w ogóle nie można łączyć z ramkami tymi połówki, tak? Bo jakbym miał robić na połówkach, to ja bym miał trzy połówki u góry i ten jedne u góry na pewno by były sklepione, te w środku właśnie by były sklepione, a te nad gniazdem to by były lane, nie? <laughs> Więc to by mogło tak wyglądać, gdybym bazował na połówkach, nie? No ale nie działamy na połówkach. Ja wiem, że ten pożytek tutaj jak da czadu, to on właśnie daje czadu, że ja mogę mieć całe ramy. Tylko jak widać, nie? Przysparza mi to trochę większych kłopotów. Trzeba być trochę może bardziej skrupulatnym, bardziej wyczekać ten właściwy moment, tak? Ale pszczoły ładnie, bardzo ładnie leją, sklepią na pasiece. To tak czadzi nektarem, że po prostu tam się dzieje niedobrze. Niedobrze mi się tam zrobiło, jak już pojechałem dzisiaj. Przed chwilą mówię, znowu, nie? Taki okropnie, nie? I mówię, jedziemy się przejechać, zobaczyć jak jeszcze rzepak. Pszczół na rzepaku jest masa, więc one jeszcze teraz się doładują, nie? Ja oscyluję, że ten tydzień do końca to poniedziałek, wtorek to dopiero tam przestanie się robić gdzieś, gdzie będzie gdzieś coś tak żółtawo, tak? Więc wtedy dopiero, nie, zobaczymy jak to wyniknie, to będziemy z tym działać.
To było wszystko. Chciałem Wam przedstawić właśnie tą wizję taką jeszcze tego pasiekowania matecznikowego, nie? Bo to jest bardzo ważne, żeby zrobić ten przeskok. Uważam, że to jest bardzo ważne w rodzinach, gdzie później odłożyłem matki, tak, to tam się zrobił zaraz taki reset miodowy, że wy w ogóle nie macie pojęcia. Ja teraz przyszedłem do tych uli tam obadać, nie, te matki na dole, mówię, ile tu się zrobiło nagle miodu, a ostatnio było gorzej niż w rodzinach wcześniej osieroconych. Więc naprawdę ma to znaczenie, ma to znaczenie. I to było to wszystko. Życzę, słuchajcie, wam wszystkim miłego dnia, miłej zabawy w pasiekowanie i życzę powodzenia. Rzepak tam jeszcze, jak widać, jest żółtawy.